Mega lubię to masełko do ust z Weledy. Jest takie nawilżające. A więc guys, witam Was, bo jak widzicie już po tytule pewnie, chcę z Wami przejść przez taką drogę selfcare i takie przygotowanie na 2024 rok. Ja uważam, że jak ma się jakieś cele i tak dalej, to fajnie wdrażać po prostu w ciągu roku, nieważne jaki jest dzień, miesiąc, rok i czy to jest w połowie roku, w końcu roku i tak dalej. Ale z drugiej strony bardzo lubię, jak jest nowy rok właśnie, czy nowy miesiąc i tak dalej, odświeżyć sobie swój mindset i po prostu jakby postawić takie nowe cele, wiecie, o co chodzi, nie? I właśnie w 2024 roku chciałabym spełnić wiele rzeczy. To jest też taki trochę przełomowy rok w moim życiu, tak mi się wydaje, że będzie takie coś jak, podobnie jak, nie wiem, matura, jak ten rok, w którym zdawałam maturę, dlatego że w tym roku kończę licencjata, muszę się obronić na studiach, więc to jest jakieś zamknięcie mojego rozdziału. To jest jakiś etap, nie? Ja nie wiem jeszcze, czy chcę iść na magistra od razu, czy w ogóle chcę iść na magistra, czy nie chcę, co chcę robić, ale wiem, że chcę na pewno to obronić i wiem, że chcę się przeprowadzić. Więc to są takie dwa główne moje cele, ale moim celem też ogromnym na 2024 rok jest to, aby wrócić na YouTube'a i to jest taki mój cel naprawdę duży, dlatego że ja bez tego, ja już nie dodaję regularnie na YouTube'a od półtorej roku albo więcej. Kiedyś dodawałam regularnie i jakby miałam dobry odbiór i ludzie potem się bardzo pytali o to, a ja po prostu byłam zagubiona w życiu. Ja dalej trochę jestem, bo to jest ten czas 20s, czyli macie to 20 lat, ja mam 21 już skończone i tak naprawdę wy nie wiecie jeszcze, co wy chcecie robić w swoim życiu i to jest po prostu ciężkie. To jest ciężkie wiedzieć w tak młodym wieku, co wy chcecie robić ze swoim życiem i jakby YouTube dawał mi tą satysfakcję, czułam się spełniona, ale w pewnym momencie to jakoś zgasło i po prostu przestałam. A w 2024 roku chciałabym wiele rzeczy popróbować, zobaczyć, co odpowiada mi, w czym się będę najbardziej spełniała, może coś samo do mnie przyjdzie, jak zacznę robić takie rzeczy, bo do tej pory po prostu siedziałam i głównie co robiłam, to przeglądałam Pinteresta, ale za bardzo nic z tym nie robiłam. A wiecie, samo takie przeglądanie nic nie da. Ale ja jestem ogromną zwolenniczką od kilku lat niezmiennie, nawet Wam pokażę, bo może gdzieś mam zapisane, od kilku lat niezmiennie robię coś takiego jak vision board, czyli po prostu to jest taka wizualna manifestacja i naprawdę, uwierzcie mi, to działa. W sensie w moim przypadku to naprawdę działa. Ok, pokażę Wam taką vision board, którą zrobiłam w 2023 roku. Wiele rzeczy z tej tablicy się spełniło i zaraz Wam nawet opowiem, jakie rzeczy się spełniły. Ja byłam z niej mega zadowolona. Ona wyglądała tak. Tak wyglądała moja vision board na 2023 rok.
I już Wam opowiadam, co się spełniło. Zrobię Wam taką mini prezentację. Zacznijmy może od... Będę szła po kolei. Stany Zjednoczone. Pojechaliśmy z agencją Camp America na wakacje. Byliśmy w Stanach 2,5 miesiąca. 2 miesiące pracowaliśmy na amerykańskim kampie, a potem przez 2,5 tygodnia podróżowaliśmy. Tutaj możecie mieć takie małe zdjęcie mnie i mnie. <laughs> To nie jestem ja, ale no wiecie, u mnie już tak manifestacja działa, co nie? Że ja pokazuję zdjęcie, które chcę i mówię, że no to jestem ja. I jakby to serio działa. Be the Lulu, po prostu be the Lulu. Ja i mój chłopak, jak jesteśmy w jakimś... Ja nie wiem, jak się nazywa to po polsku, ale chodzi mi o arcade, że są te gry i takie możecie sobie porzucać nawet piłką do kosza, no to o to chodzi. Marzyłam o tym, żeby po prostu z przyjaciółmi pojechać nowo poznanymi na taką typową letnią przejażdżkę i właśnie w Stanach udało nam się ze znajomymi pojechać takim typowo amerykańskim busem. Tutaj możecie zobaczyć zdjęcie Londynu na święta. I właśnie w listopadzie poleciałam z mamą całkiem spontanicznie do Londynu na święta. Totalnie tego nie planowałyśmy. Dużo podróżowania. W tym roku podróżowałam naprawdę dużo. W sensie to były takie duże podróże. Ja z tortem urodzinowym chciałam mieć taką mini imprezkę i mieć swój tort urodzinowy i tak dalej, bo wcześniej tak jakoś tego nie celebrowałam i chciałam być na koncercie i byłam na koncercie. Sesja zdjęciowa. W tym roku właśnie też mnie zaprosiła taka parka w Krakowie, która ma swoje studio i chcieli mi zrobić sesję zdjęciową, więc to też odhaczyłam. W tym roku bardzo też chciałam odwiedzić Portugalię i początkiem 2023 roku poleciałam właśnie do Porto z mamą. Też całą tablicę nazwaną 2023 Year. I tutaj miałam też wszystkie takie zdjęcia, które po prostu nie zmieściłyby mi się na vision board, ale to dalej się zaliczyło do tego vision board, więc takich mniejszych rzeczy. Chciałam bardzo tą książkę i kupiłam sobie ją właśnie na Amazonie, będąc jeszcze w Stanach. Chciałam mieć takie mega takie pool party ze znajomymi i właśnie podczas kampu udało nam się wyrwać na weekend sami do takiego większego miasta w tym stanie, w którym byłam i tam zarezerwowaliśmy sobie hotel i był akurat basen i właśnie sobie poszliśmy wszyscy, włączyliśmy sobie muzykę, było mega śmiesznie. To są może takie małe rzeczy, ale jak na nie patrzycie, pamiętacie o nich, zapisujecie sobie je, to one się naprawdę spełniają, moi drodzy. Zawsze też jak już mam zaplanowane podróże, robię sobie tablicę na te podróże, jakbym chciała na przykład, żeby moje zdjęcia wyglądały, takie po prostu inspiracje. Będę Wam teraz pokazywała te zdjęcia i moje zdjęcia. Times Square. I mam bardzo podobne zdjęcie. Mamy tutaj słynne muzeum The Met, które było w Plotkarze. Jak ktoś oglądał Plotkary, to wie, o czym mówię. Strasznie chciałam zrobić sobie pod Brooklyn Bridge takie zdjęcie, I to jest taka jedna miejscówka, ona się nazywa, po polsku się to wymawia Dumbo. Moim marzeniem, po prostu ogromnym, było odwiedzić Grand Central Terminal, bo tam była ta scena wprowadzająca, to był pierwszy odcinek pierwszego sezonu z Plotkary. Na pewno wiecie, o co chodzi, jak oglądaliście Plotkarę i po prostu musiałam tam mieć zdjęcia. Z takich podróży, no Miami, słynna budka kolorowa, mam dosłownie pod tą budką zdjęcie i to jest tak niemożliwe. Ja nie wierzyłabym, że znajdę się w tamtym roku w Miami i że ja będę mogła tam być i wiecie, Miami, Miami, no jakby Miami się kojarzy z filmami. I ja tam byłam i to było takie wow. Na Ocean Drive mam zdjęcie dosłownie tak w tym miejscu, gdzieś tak niedaleko. To też jest takie wow. Ogólnie wiele rzeczy się mi spełniło i pokazałam Wam to nie, żeby się chwalić czy coś, tylko dlatego, żeby Wam pokazać, że to naprawdę działa na swoim przykładzie i odkąd zaczęłam to robić, I swear, po prostu większość rzeczy, tak 80% rzeczy z tablicy mi się sprawdza i szczerze sprawdziłoby mi się więcej, gdybym ja podjęła więcej kroków w tym roku. Tylko że też nie mogę siebie obwiniać, bo jakby chciałam się bardziej rozwinąć w social mediach, ale skupiłam się na czymś innym, bo jakby przeżyłam tą przygodę swojego życia, te wakacje w Stanach i tak dalej. To też nie była najłatwiejsza przygoda, bo tam się wiele innych rzeczy też z tym łączyło, ale ogólnie mega doświadczenie. Pracowałam tam i jakby no nie miałam czasu się rozwijać i to tak wszystko trochę mi odeszło i też to zauważyłam, ale szczerze nie żałuję i jakby zawsze mogę do tego wrócić. I znalazłam swoją vision board na 2022 rok. Żebyście nie myśleli, że ja tutaj sobie z Was żartuję. Na 2022 rok też miałam swoją vision board i wtedy moim celem było tak podróżować po całej Europie. I kurde, ile ja podróżowałam w 2022 roku, to był taki przełomowy rok, bo to był rok, w którym zaczęłam tak naprawdę podróżować sama, bo wcześniej miałam, wiecie, tam 18 lat, mieszkałam w domu, a wiecie, to już miałam tak 19 lat, miałam grupkę znajomych, z którymi mogłam to robić, więc to było super. Także, co chcę Wam przekazać?
Róbcie vision board, a ja
Teraz się zabieram za robienie mojej nowej i to jest takie ekscytujące na 2024 rok. Zacznijmy od tego, jak ja robię swoją vision board. A więc ja robię w Canva. Canva to jest mój ulubiony program do wielu rzeczy. I najpierw pierwsza rzecz, którą zrobię, to myślę nad tym, co chcę tak naprawdę osiągnąć w tym roku. Stawiam sobie takie cele różnymi kategoriami. Wiecie, na przykład takie cele daily, typu, nie wiem, pić więcej wody, czy przeczytać takie i takie książki, albo tyle i tyle książek. I dobrze jest w swoich takich celach noworocznych i w ogóle celach pisać je konkretnie, no bo jak powiecie, napiszecie czytać książki, no okej, ale nie macie określone na przykład ile Musicie przeczytać tych książek albo jakie książki, wtedy to tak bardziej mobilizuje i bardziej jest realne, żeby się wydarzyło. I gdzieś to słyszałam już nieraz i to rzeczywiście uważam, że jest prawda. Też nie nakładam sobie jakiejś mega dużej presji, nie robię też takich nierealnych marzeń, wiecie, o co chodzi. Znaczy wszystko jest realne, jak chcemy to osiągnąć, ale chodzi też o to, żeby na siebie tak nie nakładać, żebyście pod koniec roku na przykład bardziej się zaskoczyli. Ja już mam rozpisane swoje cele, też nie wszystkimi się podzielę, bo uważam, że no nie trzeba się wszystkim dzielić, po prostu niektóre rzeczy można dla siebie zachować, a jak będzie widać efekt, to go po prostu będzie widać. Ale z takich rzeczy mniejszych, które chcę zrobić w tym roku, co mogę Wam powiedzieć, bo to kolczyk w pępku chcę sobie zrobić. Słuchajcie, ja odkąd pamiętam byłam chyba w podstawówce, podobał mi się kolczyk w pępku, ale wiadomo, że nie zrobiłabym go wtedy. Obvious. No ale kurde, tak się panicznie boję tego, bo po prostu boję się tej świadomości, że jakaś igła przez mój pępek się przebije. Too much. Chciałabym sobie założyć aparat na zęby, bo moje zęby nie do końca są proste. W sensie nie są jakieś krzywe, ale ja bym chciała, żeby one były takie prościutkie. Chcę pić 2 litry wody dziennie. Jestem tym okropna ostatnio. Piję mało wody. Ogólnie myślałam nad tym, żeby zapisać się w 2024 do psychologa na takie online spotkania. Nie dlatego, że mam jakieś straszne problemy, ale uważam, że to już jest tak łatwo dostępne i jest tak spopularyzowane teraz w tych czasach, że w sumie mogłabym sprawdzić, czy mi się to sprawdza i jakby czy mi to coś pomoże. Chciałabym po prostu na takich terapiach, no tak to się w sumie nazywa terapia, skupić się na sobie i po prostu skupić się na tym, żeby bardziej się zrozumieć, gdzieś jakieś tam na przykład, nie wiem, swoje wady, po prostu nad nimi pracować, bo ja też nie jestem idealna, na przykład za szybko się denerwuję, czasami słabo się komunikuję swoje potrzeby, albo przez to, że się na przykład jestem zdenerwowana, to nie komunikuję swoich potrzeb i wynikają z tego na przykład jakieś niepotrzebne kłótnie, co jest do przepracowania. Na czym bym mogła się jeszcze skupić? No tak po prostu, żeby zrozumieć siebie bardziej, żeby mieć kogoś, komu mogę się naprawdę wygadać ze wszystkich swoich myśli, które gdzieś tam mi ciążą. Ja jestem dużą overthinkerką, także ja dużo overthinkuję, co potrafi być mega przytłaczające. Na pewno chcę lecieć we wakacje czy po wakacjach na jakieś wakacje tygodniowe all inclusive, kiedy już zdam pracę licencjacką, obronię się.
We like tie to high, take up on my time, working on your lips after sipping on some wine. Playful conversation, you ain't hesitating. Think it's getting comfortable, that right and there's some places. Oh, I like when you pull on my hair, I like when you got nothing to wear. Baby, the way you make me move. Come
Hi guys! Witam Was w trochę lepszym wydaniu niż wczoraj. Ale ten kolega tutaj dalej nie chce mnie opuścić od tygodnia, także don't mind. Zrobiłam vision board, słuchajcie, zrobiłam. Ja nie lubię się dzielić takimi rzeczami, bo ja lubię zachowywać takie swoje cele dla siebie, ale stwierdziłam, że skoro mam Wam dawać inspirację, no to muszę pokazać, jak to robię, prawda? Także mogliście zobaczyć, jak robiłam tą vision board. Tak jak mówiłam, jest to na Canvie, jest to mega proste, Canva i Pinterest to jest jedyne, co potrzebujecie. I teraz na spontanie porozmawiamy o tym, jak sprawić, aby nasz nowy rok był lepszym rokiem, co robić, jak zrobić, żeby być najlepszą wersją siebie i tak dalej. Opowiem rzeczy na swoim przykładzie, dam swoje pomysły, ja się totalnie tego nie przygotowywałam, nie mam nic zapisane, także będę po prostu gadała tak, o, ale ja właśnie lubię tak gadać i uważam, że na spontanie w sumie mówię najlepsze rzeczy, niż jak sobie, nie wiem, napiszę, co mam mówić, to czuję, jakby to był jakiś taki scenariusz, a ja nie lubię takich sztucznych rzeczy, także zaczynajmy. Więc nie, będzie to pewnie trochę chaotycznie, nie będzie w jakiejś kolejności mega, ale będzie prosto od serca, szczere i myślę, że przydatne. Także zacznijmy od tego, jak być najlepszą wersją siebie i jakby wiadomo, to nie chodzi tylko o wygląd, to chodzi też o nasze wnętrze. Jeżeli chcecie też wyglądać lepiej, czuć się lepiej, to musicie zadbać najpierw od środka. A jak dbamy o siebie od środka? A więc tak, ja bardzo polecam, jeżeli macie za dużo myśli w głowie albo macie po prostu mega dużo negatywnych myśli w głowie, czy dużo narzekacie, polecam kupić sobie taki notes. Fajne są notesy w Action, możecie kupić, no wiecie, dosłownie wszędzie, ale ja lubię mieć też taki lepszy, ładny zeszycik, bo to mnie to jakoś bardziej motywuje, jak wizualnie jest ładne, no bo ja po prostu jak widzę coś ładnego wizualnie, to bym to od razu kupiła i wzięła, zjadła najlepiej w ogóle wszystko. <laughs> Także polecam Wam kupić jakiś sobie taki notesik i pisać tam swoje myśli. Nie musi być to robione codziennie, bo jak wiemy, nie codziennie mamy też na to czas i no nie codziennie nam się też chce. Mamy też gorsze dni, w których nam się nie chce nic nawet pisać właśnie. Nie dawajcie na siebie presji, że to musi być codziennie, totalnie nie. Ja mam takie notesy i sięgam po nie, jak na przykład naprawdę już nie wiem po prostu, dlaczego ja się zachowuję w taki sposób, albo dlaczego ja myślę o sobie, czy w ogóle myślę w negatywny sposób. Wtedy biorę na przykład sobie zwykłą kartkę albo notes, który mam i zapisuję swoje myśli. Wszystko, co siedzi mi w głowie i ważne jest to, abyście się nad tym nie zastanawiali albo bali się tego, co piszecie, swoich myśli, tylko pisali od razu straight to the point. Ja tak robię i po prostu wyłączam się. Na przykład lubię sobie włączyć melodyjkę, taką jakby medytację w tle i po prostu sobie to pisać. Wtedy mnie to tak bardzo uspokaja i to jest taki mój czas. Kolejna rzecz, aby tak się oderwać od rzeczywistości, od codziennego Trybu życia, jeżeli jesteście na przykład znudzeni swoim życiem, czy potrzebujecie jakiejś zmiany, nowe hobby. I naprawdę I mean it. Jak dbamy o siebie, próbujemy nowych rzeczy, staramy się zmienić swoje życie, to jesteśmy szczęśliwsi. Wtedy nasze relacje są lepsze, czy na przykład nie łapiemy się toksycznych ludzi, czy właśnie zrywamy znajomości, które nam już nie służą, czy po prostu znajdujemy fajnych ludzi na drodze w swoim życiu, bo jakby my jesteśmy szczęśliwi ze sobą, szczęśliwi w tym, jak postępujemy. Nikt nie jest idealny i nasze życie nigdy nie będzie idealne, zawsze będą wzloty i upadki. Ale ważne jest to, aby zawsze wracać na tą dobrą drogę, także nowe hobby. Możecie na przykład, jak lubicie tańczyć, zacząć chodzić na treningi, na właśnie tańce. Ja w tym roku nowym właśnie chcę to zrobić, ponieważ ja uwielbiam tańczyć, ja wiecznie puszczam sobie muzykę, tańczę sama do lustra i muszę po prostu w końcu zacząć tańczyć. Także ja idę na tańce w tym roku, to jest moje postanowienie, muszę. Jak nie pójdę, to mnie zabijcie. Ale to może być tak, jeżeli lubicie rysować, chodzić na jakieś właśnie zajęcia z rysunku, możecie chodzić na siłownię, wiadomo, możecie, nie wiem, zacząć biegać i sobie robić jakieś tam nowe postanowienia, że dzisiaj przebiegniecie kilometr, jutro 2 kilometry, nie wiem, za miesiąc spróbujecie 5 kilometrów, wiecie, takie rzeczy, że będziecie po prostu się mogli cały czas wspinać do góry potem. Możecie właśnie założyć kanał na YouTube, możecie zacząć działać w social mediach. Jeżeli lubicie montować filmiki, możecie zgłosić się gdzieś, zrobić jakieś swoje portfolio, tworzyć jakieś reklamy dla innych firm. Możecie założyć mały swój biznes, możecie nauczyć się robić makijaż bardziej profesjonalny, jak Was to interesuje, kupić sobie nowe kosmetyki. Wiecie, rzeczy, z którymi możecie eksperymentować, to życie jest o wiele ciekawsze i jakby mamy po co żyć. Dosłownie mamy sens życia, bo coś nas cieszy. Jak jest coś, co chcieliście zrobić od dawna albo było waszym marzeniem za dzieciaka, to zróbcie to. Zróbcie to, bo moim zdaniem bardzo ważne jest, aby w życiu cały czas budzić takie swoje wewnętrzne dziecko, bo tak naprawdę wiele rzeczy opiera się na naszym dzieciństwie. Wiele naszych traum z dzieciństwa oddziałuje na nas w dorosłym życiu. To, jak my się zachowujemy na przykład z innymi osobami, to jakie mamy podejście, jakie mamy zasady, bo to wszystko wynosimy z domu i z kiedyś. Także nasze takie wewnętrzne dziecko jest mega ważne. Opcji jeszcze teraz w tych czasach jest mnóstwo, aby podjąć jakiegoś nowego hobby. Więc musicie znaleźć coś po prostu dla siebie. Taki kolejny krok, który bym podjęła, aby być właśnie lepszą wersją siebie w 2024 roku, to stworzyć sobie jakieś nowe nawyki, zdrowe nawyki. Ścielenie łóżka rano. To jest mój nawyk, który akurat dzisiaj mi nie wyszedł, ale przysięgam, że większość czasu ścielę rano łóżko, dlatego że wtedy po prostu od razu jakoś się tak budzę, bo ja widzę już pościelone łóżko, nie chciałabym się go kolejny raz ścielić, więc po prostu od razu wstaję i robię to, co mam robić i się tak budzę. Albo na przykład, jeżeli macie problem z tym, że rzadko sprzątacie, To zróbcie sobie postanowienie, że przynajmniej raz w tygodniu sprzątacie sobie pokój tak bardziej, wiecie, ścieracie kurze, odkurzacie, myjecie podłogi, segregujecie sobie, organizujecie sobie jakieś rzeczy w szafkach, picie na przykład ciepłej wody w szklance z cytryną rano, od razu, jak taki shot. Albo właśnie robienie sobie takich zdrowych, jeżeli macie na przykład sokowirówkę, to ja chcę to mega robić w przyszłym roku, tylko nie wiem, czy od razu to zacznę robić, czy może jakoś później w ciągu roku, ale mega chciałabym kupić sobie w przyszłym roku sokowirówkę i robić sobie takie, wiecie, szoty zdrowe, takie zdrowotne, samemu na przykład imbir, ogórek, różne tam seler, różne rzeczy można dawać, po prostu tak pijecie na raz, ale to jest takie coś zdrowego, czujecie się na pewno lepiej i tak dalej. Nowym nawykiem może też być nawet to, że jeżeli siedzicie cały czas w domu, to ja jakby jestem taką osobą, gdzie jestem trochę ekstrawertyczna i trochę introwertyczna. Mi się wydaje, że jestem 50-50 albo 60-40, bo ja mega lubię poznawać nowych ludzi. Ja w ogóle jestem taką duszą towarzystwa trochę i jestem taka, wiecie, otwarta, taka la la la, wszędzie mnie pełno, ale mam swoje momenty, gdzie dosłownie moja bateria idzie w dół. I ja potrafię mieć tak, że jak ja za dużo wychodzę z ludźmi i idę na przykład kolejny raz na jakieś spotkanie, niekoniecznie jakąś imprezę, ale są po prostu ludzie, jest hałas, to ja potrafię tak siedzieć i po prostu moją myślą jest tylko to, żeby wyjść. Dlatego ważne jest też ładowanie swojej baterii społecznej. Chyba że nie macie z tym problemu. No ja czasami mam, więc jakby rozumiem te osoby, które mają. Ale jak siedzicie znowu za dużo w domu, to też nie jest dobrze, bo jak będziecie robić wspomnienia? Wiecie, o co chodzi? To nie chodzi o to, żeby chodzić na imprezy, pić jakieś używki, kluby, bo nie o to chodzi. Możecie wyjść ze znajomymi, nie wiem, nawet jeżeli lubicie sztukę, do muzeum, możecie iść do teatru, możecie iść do kina, możecie iść do jakiejś kawiarni i spróbować nowej kawy, czyli to, co ja lubię, to jest moje hobby, chodzenie do kawiarni. Jakby to nie muszą być imprezy, chodzi o to, żeby jednak robić te wspomnienia, póki jeszcze jesteśmy młodzi, prawda? Więc nowe nawyki są mega ważne. Selflove, czyli selfcare. Właśnie selfcare to jest też większość tych rzeczy, które powiedziałam, czyli właśnie nowe hobby, jakiś sport i tak dalej, szukanie rzeczy, które lubimy, ale też no, formą selfcare, szczególnie dla dziewczyn, to jest takie właśnie dbanie o swoją cerę, taka właśnie bardziej świadoma pielęgnacja twarzy, włosów, no bo ja mam też tak, że teraz jak do Was mówię na przykład, od razu bardziej mi się chce mówić, opowiadać i w ogóle wyjść do ludzi, bo wyglądam lepiej, a wczoraj jakby akceptuję siebie w dwóch wersjach. Akceptuję siebie z wypryskami na twarzy, bez makijażu, wałkiem na włosach i w piżamie, gdzie wyglądam no może niezbyt atrakcyjnie, ale akceptuję też siebie taką i wiadomo, że tak się lepiej czuję. Niekoniecznie przez makijaż, bo mam właśnie lepiej zrobione włosy, mam spoko jakieś ubranko, rzeczy, które lubię. I kolejna bardzo ważna rzecz, myślę, że najważniejsza z tych wszystkich, które wymieniłam dzisiaj, to jest zadbanie o swoje zdrowie psychiczne, czyli po prostu stawienie czoła naszym wadom, bo nikt nie jest idealny i każdy ma wady. Jeden ma większe wady, drugi ma mniejsze, ale każdy je ma. I pierwszy krok to jest przyznać się do tego przed samym sobą, zrozumieć to i po prostu zmierzyć się z tym. Healing, czyli takie przyznanie się, że no nie jesteśmy idealni, że mamy jakieś wady, staranie się to zmienić, pracowanie nad tym. To mogą być właśnie jakieś traumy z dzieciństwa, rzeczy, które po prostu ciągną się za nami x lat i z tym nic nie zrobiliśmy, albo to mogą być po prostu jakieś małe pierdółki, które na przykład przeszkadzają nam w codziennych relacjach z ludźmi, czy to chodzi o przyjaźń, rodzinę, czy chodzi o partnera, to wiadomo, że każdy z nas może mieć takie rzeczy i po prostu ważne jest, aby się do tego przyznać i ruszyć i coś z tym robić. Więc jak na przykład nie umiecie sobie sami poradzić, albo na przykład takie właśnie spisywanie rzeczy na papier Wam nie wystarcza, to możecie właśnie zapisać się do psychologa. Jeżeli oczywiście możecie sobie na to pozwolić, mamy na myśli tutaj właśnie o pieniążki, no bo wiadomo, że to też no, nie jest za darmo, tak? Ale jeżeli możecie sobie na to pozwolić, to jakby to nie jest wstyd, że chodzimy do psychologa. Ja nigdy nie byłam akurat, ale chciałabym się wybrać w 2024 roku po prostu, żeby zobaczyć, jak to jest, bo jakby nie byłam i chciałabym na przykład porozmawiać o sobie, zobaczyć może też perspektywę innej osoby obcej, bo jakby czasami wydaje mi się, że mamy taką tendencję, jak jesteśmy czy to w związku właśnie, czy po prostu mówi nam coś, zwraca nam uwagę osoba bliska, to my tego tak nie do końca, może bierzemy do siebie, ale jakby wydaje mi się, że większy wydźwięk ma to, jak powie nam to ktoś całkiem obcy, bo czasami wydaje mi się, że osoby mogą obwiniać kogoś, czy czuć jakąś urazę do kogoś, bo powiedział nam jakąś prawdę, która nas zabolała. No a że jest to nam bliska osoba, to jakby, no nie wiem dlaczego tak jest, ale już mi się kończy pamięć w telefonie, także na szybko dokończę to, co mówiłam. Mówiłam o tym, że właśnie nie wiem, czemu tak jest, że jak ktoś bliski nam czasami coś wypomni, to my odbieramy to jako urazę, ale tak nie powinno być, więc czasami wydaje mi się, że lepiej usłyszeć jakąś krytykę, konstruktywną oczywiście, od osoby obcej. I tak, wydaje mi się, że jak zgłębiamy się właśnie w takie własne problemy, jakieś własne traumy, pracujemy nad tym, staramy się po prostu być lepszym człowiekiem dla samego siebie, to jesteśmy też bardziej wyrozumiali i bardziej potrafimy zrozumieć drugą osobę. Czyli też po prostu mamy zdrowsze relacje z innymi, wtedy omijamy właśnie takie toksyczne relacje i jesteśmy bardziej wyrozumiali, może lepiej się komunikujemy. Także każdy ma jakieś swoje problemy i jakieś swoje rzeczy, nad którymi mógłby popracować. Więc wydaje mi się, że to jest taki pierwszy krok na 2024 rok dla każdego, kto to ogląda. Jak już to oglądnąłeś, oglądnęłaś, to musisz to zrobić teraz. To tyle, nie chcę się też za bardzo rozgadywać, bo ten filmik mógłby trwać godzinę, bo jak zacznę gadać, to nie skończę. Chciałabym tak mega właśnie być regularna na YouTubie i dajcie mi znać, czy taka forma filmiku Wam się podobała. Jak ja sobie tak gadam, jakieś swoje przemyślenia po prostu wrzucam tak, jakbym pisała na kartkę, tylko że mówię to do Was. Ja mega to lubię i po prostu mam nadzieję, że Was czymś zainspirowałam w tym filmiku, bo o to mi chodziło. I sama też podjęłam ten krok, żeby zrobić tą vision board. Już wiadomo, że wiecie, to, że nowy rok to nic nie oznacza, bo możecie to zacząć robić wszystko dzisiaj. Ja nagrywam teraz na laptopie, bo mój telefon wariuje, także ja już muszę kończyć i sobie uzupełnić miejsce na telefonie. Życzę Wam przede wszystkim szczęśliwego nowego roku i dużo świeżej, nowej, pozytywnej energii na nowy rok. Dajcie znać, dajcie mi jakiś feedback na temat tego filmu i to tyle. Żegnam Was. Bye!